Follow your dreams, no matter what. It's time for you to shine. Follow your dreams.
Hej!
Cześć, to znowu my z odsłoną naszego kanału. Dziś przychodzimy do Was ze zdrapkami z Wielkiej Brytanii. Nasz e, widz z Wielkiej Brytanii przesłał nam e, zdrapki. Bardzo serdecznie dziękujemy Patrykowi.
Dziękujemy.
Postanowiliśmy je wystawić na naszym kanale.
I, ra- i zdrapać ten razem z wami.
Tak, podzielić się tym, co możemy wygrać. Jak wygramy, odeślemy i poprosimy o wygraną.
O wygraną. Albo sami polecimy.
Albo polecimy z psami, jak będzie to główna wygrana.
Z jakimi psami?
Sami.
A sami, myślałam, że z psami.
Ja z psami. Sami polecimy. Dzisiaj drapiemy te zdrapy. Następnym razem ogłosimy konkurs. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. I będziemy dalej drapać. To co, lecimy z tymi zdrapkami?
Tak. Jest. Co my tu mamy?
Mamy krzyżówkę. Mamy coś bardzo podobnego do naszego lotka. Gold Triple R. Trzeba znaleźć trzy identyczne symbole. Kwoty. Mamy pięćset euro. Zobaczymy dalej. Jeden funty.
Funty, to jest funty.
Pomyliłem się. No, każdemu się może zdarzyć.
Znaczy za jednego funciaka to nie polecimy, nie?
dziesięć funtów, trzy funty, dwadzieścia funtów, kolejne dwadzieścia funtów, pięćset funtów.
No to mamy do wyboru jeden, dwadzieścia i pięćset. Znaczy my mamy do wyboru. Zobaczymy, co będzie. Albo jeden, albo nic. Patrz, i nic.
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 dziesięć, dziesięć wpadło na końcu. No trudno. A ile mogliśmy wybrać? Wygrać, przepraszam. Pomyliłem się. Potrójną stawkę.
Czyli widzę, że jak w naszym lotku. Zero.
Zero. Kolejna zdrapka. Zobaczymy, co nam przyniesie. Szukamy funtów. Funtów. Przerzuciliśmy się z złotówek na funty. Mamy dwieście. pięć funtów. dwa funty. czterdzieści. dwadzieścia. dwa funty. No, no jest szansa na dwa funty. sto.
Pięć funtów i dwieście.
I dalej zero.
Przyjacielu, przyjacielu, jeśli nas oglądasz,
Na razie zero.
na razie jesteśmy bidni. Bidni, funciaków nie ma. Będziemy szukać teraz w krzyżówce. O, o co tu teraz chodzi? O, są literki.
Dobra, lecimy. Nie, zrobisz wszystko?
Ja już zdrapię wszystkie, bo pierwszy raz mamy zagraniczne zdrapki, więc wybaczcie nam, wybaczcie nam.
Nie.
My, szare istoty z polskiej ziemi.
Dobra, W.
W. Szukamy W. No i się zaczęło.
W nie ma.
D. Jest. Kolejne.
A oddałam w ogóle krzyżówkę, nie?
Oddałaś krzyżówkę. Kolejne D.
D.
Nie ma więcej.
Teraz E.
E. Jest.
A wy ile musimy mieć?
No trzy słowa.
Też trzy.
Też trzy. Identycznie jak u nas. Trzy słowa. Chyba z tymi zdrapkami to tylko wstydu narobimy.
Wstyd to kraść. Przynajmniej się dobrze bawimy. Jeszcze jest. Dobra. H. W pierwszym wyrazie. Niżej. I wszystko. O.
O.
O, jak nam przykro, że jest jedno. <laughs> Nie ma.
Nie ma, nie ma. O, Y.
O, jak nam przykro, wcale nie ma.
Ja też nie widzę. I jak Irenka.
I w pierwszym masz też. I po... Nie, jeszcze jest jedno. I po I.
L. Mamy L. Tu mamy dwa razy L.
Latte.
Latte. Może się okaże, że będą lepsze zdrapki niż nasze polskie. Jedziemy dalej.
Z.
Mm, mm, mm,
No, dwie pierwsze się okazały, że nie.
mm. Nie ma.
Z nie widzę. T. Mamy pierwszy wyraz.
Widziałeś?
Słowo.
Enter. Aha, to jeszcze masz. Enter.
Ale drapie się identycznie ciężko jak nasze.
Teraz R, tak?
R. Tu mamy.
Real.
Po kolei.
No ja widzę moją kolej. Na dole ram. Jeszcze jedno masz. Po twojej prawej stronie. V. Na pewno jest jedno. A jeszcze znalazłam Y. Patrz, Y mamy. A V masz tu, byś nie widział. I nie ma.
G. Mamy
A T mieliśmy? Latę, proszę bardzo. G. G. Nie ma G. Nie? S. Drugi wyraz już nam się szykuje. Już widzę swoim okiem. Drugi, tak. Uniwersal to chyba wszystko. <clears throat> Teraz C. A L mamy? Nie mamy. Dobra.
po X nie widziałem nigdzie.
Nie. F.
F.
Jest tu.
I już F nie ma. I U, pierwszy wyraz. Czyli na podobę jak u nas. Można przybić pionę.
No podoba jak u nas.
Zero.
Jest zero.
Ale fajna też zabawa.
Fajna zabawa.
Podobnie, nie?
Fa, patrz, spójrz, identycznie jak u nas.
Wszystko, nie?
Gdybyśmy trafili A, mielibyśmy główną wygraną, bo mamy, brakują nam literki tylko już w krzyżówce N A i jest jedno M.
Tak. Główną wygraną. Tak.
Tak byśmy rozwalili całą krzyżówkę. Ale żeby nie było, żeby nie było, dodrapiemy sobie jedną naszą.
Żeby było jeszcze co? Jeszcze więcej zer?
Mam nadzieję, że no, nowa siódemka coś nam przyniesie.
Że pobijemy Anglię?
Mam nadzieję.
Mhm.
dziewięć, dziewięć, cztery, sześć, pięć,
Myślisz, że nas ten...
osiem,
Pocieszą ciebie nasze? <laughs>
sześć,
Obyś miał rację.
osiem,
Trzy i dwa.
trzy.
I dwa. Dziękujemy bardzo. <laughs> Czyli
Zostaniemy przy naszych zdrapkach.
też za zero. Ale fajnie się bawiłam.
Było miło.
A się skończyło.
Dziękujemy. Jeśli Wam się podobało, chcecie więcej zdrapek, zostawiajcie lajki, subskrybujcie. Zapraszamy do nas.
Pa.
Cześć!